Śniegu. Wiesz co, powiem Ci tak, czołówka prawdopodobnie jeszcze jechała, po, miała dużo lepszą przyczepność, miała śnieg. A później oni zgarnęli ten śnieg i my praktycznie jechaliśmy po lodzie sami. Trzeba było cały czas skoncentrowanym być, żeby nie popełnić jakiegoś błędu, no bo niestety jedna sekunda nieuwagi i parę minut odkopywania się.
Bez odkopywania podróżowała czołówka rajdu. Po odpadnięciu bloka na trzecie miejsce wskoczył William Bacon w Mitsubishi Lancerze Evo dziewięć. Na pierwszym miejscu nadal niezagrożenie podróżował Pastrana. Oczko wyżej na drugie miejsce awansował Tanner Faust.
Uh, Travis came out of the box very, very fast.
Travis pojechał naprawdę szybko i walczyć z nim będzie ciężko.
And uh, with the with only running this Sunday for this one rally, um,
Po śladach widzę, jakim torem jedzie i wiem, że dobrze się bawi. Staram się bawić tak jak on.
Tak jak powiedziałem w powitaniu, SnoDrift to rzeczywiście absolutna prawda, bo ten rajd to wielkie śniegi i cały czas jeden wielki poślizg, bo muszę wam powiedzieć, że na tym rajdzie w ogóle załogi nie używają opon z kolcami. Ale cóż, pierwszy dzień za nami, emocji było wiele. Zobaczcie teraz Państwo drugi dzień, jeszcze więcej odcinków specjalnych, jeszcze więcej śniegu, jeszcze więcej sportowych atrakcji, jeszcze więcej sportowych emocji. Zapraszam.
W sobotę na O S-ach pojawiło się jeszcze więcej kibiców. Większość z nich przyjechała najpopularniejszym w tej okolicy środkiem transportu. Drugiego dnia Travis Pastrana, mający sporą przewagę nad drugim zawodnikiem, nieco zwolnił. Jednak nadal jechał bardzo widowiskowo. Bez przygód dojechał do mety, otwierając sezon kompletem punktów. Ale jak przyznał, ostatnie metry nie były łatwe, ponieważ przypomniała mu się sytuacja sprzed roku, kiedy to na ostatnim O S-ie, prowadząc w rajdzie, odpadł po zderzeniu z jeleniem.
Uh, definitely can't get better than this. I mean, it's really good to have Houston back in the car, the new Subarus.
To jest wspaniały początek sezonu, ale ostatnie O S-y jechało mi się bardzo dziwnie.
Uh, you got all the, everything worked out last year, and just, just so looking forward to a good season, and uh, you know, I can't ask more, more than this in the first round.
Po prostu każda skrzynka pocztowa wyglądała jak jeleń. Teraz jestem bardzo szczęśliwy.
Tanner Faust w Hyundaiu drugiego dnia również prezentował bardzo dobrą jazdę. Regularnie dojeżdżał tuż za Pastraną, kilka razy z nim wygrywając. Drugie miejsce to także dobra zaliczka na początek.
I was learning a new car and learn it in a way that was smart rather than kind of going too hard too quickly.
Uczyłem się nowego samochodu, dlatego przez większość dystansu przemawiał do mnie rozsądek, abym nie cisnął i nawet jak już się go nauczyłem, to nie byłem w stanie przegonić Travisa.
But uh, even when I got comfortable with the car, Travis's speed was pretty awesome.
Trzecie miejsce przypadło Andrew Picardowi, zwycięzcy tego rajdu sprzed dwóch lat.
Yeah, we had a lot of problems with the, the braking, uh, brake balance, so we had a hard time getting the car to rotate properly, uh, especially on the Friday.
Mieliśmy sporo problemów z hamulcami i ich balansem. Ciężko więc było mi ustawić samochód w poślizgu do zakrętów.
So we worked on that a bit and, uh, and improved it.
Z poślizgami borykał się również Andrzej Mancin. To efekt awarii amortyzatora i dyferencjałów. Problemy techniczne przekreśliły szansę na walkę o trzecie miejsce.
Mimo że Polacy po drodze wygrali O S z Pastraną, znaleźli się tuż za podium.
Mieliśmy bardzo dużo szansy, żeby dojechać na trzecie miejsce, tylko ze względu na to, że właśnie mieliśmy te problemy techniczne. No co, no dojechaliśmy na czwarte miejsce, no super wynik, pierwszy raz jechaliśmy w takim rajdzie i oprócz tego pozbieraliśmy, pozbieraliśmy punkty do y, pierwsze miejsce do klasyfikacji X Games, czyli to jest y, największa impreza, która w Stanach się dzieje, sport ekstremalny. Y, Będziemy startować w, na pewno na stadionie w, w Los Angeles y, przy takich hopach trzydziestometrowych. No ogólnie no to powiem szczerze, że jestem zajarany tym, że pojedziemy tam, ale musimy jeszcze y, dojechać następne trzy rajdy na właśnie na takiej bardzo dobrej pozycji.
Drugiego dnia Arkadiusz Gruszka o wiele lepiej czuł się za kierownicą swojego czterystukonnego potwora. Uzyskiwał lepsze czasy, raz nawet pokonując Travisa Pastranę.
W tak ciężkich warunkach pierwszy raz tym samochodem dopiero jeździłem, także mi się wydaje, że zajęcie ósmego miejsca to jest bardzo dobry wynik. Jak na
Widzowie autosportu wiedzą najlepiej, z czym kojarzą się rajdy. Rajdy samochodowe to dynamika, agresja, ostre napadanie na zakręty. Ale drodzy Państwo, na rajdzie SnoDrift o tych elementach trzeba było zapomnieć. Tylko delikatna, miękka i łagodna jazda przynosiła efekty. My żegnamy się już z Michigan, ładujemy nasze auta rajdowe do traka i wyjeżdżamy. Ale już wkrótce zobaczymy się, proszę Państwa, w kolejnym odcinku Autosportu na rajdzie, którego nazwa brzmi sto akrów drzewa. Dziękujemy bardzo, dzięki, że byliście z nami. Do zobaczenia.
Na koniec specjalna niespodzianka Made in U S A. Specjalnie dla Was zagra muzyczny zespół rajdowy. Klawisze i wokal Arkadiusz Gruszka. Perkusja Andrzej Mancin. Tańczy Maciej Wisławski.
Flat six left. Opens. Into six right bus sixty.